Dzień dobry, serdecznie witam. Zaczynamy zabudowę poddasza w postaci paroizolacji tym razem. Już stelaż mamy. Będziemy zakładali paroizolację w postaci takiej papierowej, taka ekologiczna, bardziej in-, inteli-, inteligentna, jak to się mówi, mega mądra, po prostu prawie się sama zakłada. Taka aktywna paroizolacja, która zimą nie wpuszcza nam wilgoci do środka, do połaci tutaj dachowej, do izolacji, a latem wręcz ją wypuszcza, osusza stamtąd, także y, bardzo taka no inteligentna i do tego y, ekologiczna w sumie, nie jest robiona z folii jakiejś, tylko y, właśnie z papieru budowlanego. To nie będzie filmik instruktażowy dla Was, chciałem Wam po prostu pokazać, jak to wygląda, jak my to montujemy. Dostaliśmy parę klei takich do ścian, żeby przyklejać tutaj i Wam pokażę, jak one wyglądają, natomiast nie wiem, czy ja będę je rzeczywiście wykorzystywał teraz, dlatego że no my mamy te tynki gliniane i jak ja to mówiłem Agnieszce, tłumacząc, e, dlaczego nie jestem chętny do dawania tego kleju, tylko prawdopodobnie wolę wypuścić troszkę więcej folii, e, płytą ją tutaj przydzwonić i otynkować gliną jakiś kawałek, żeby to rzeczywiście wyszło szczelnie, e, niż kleić do ściany, dlatego że tutaj się przyklei różnymi rodzajami klejów. Tam nawet dostaliśmy jakiś taki bardziej ekologiczny ten klej z tej firmy Pro Clima. Natomiast y, to jest tak, że przykleić to ja przykleję, to nie ma problemu. Gorzej, że potem może mi odejść razem z kawałkiem ściany. Po prostu ten klej będzie się trzymał do gliny, ale glina do gliny nie będzie się trzymać. Dlatego nie wiem, czy w ogóle go będę używać. Ta izolacja, którą dzisiaj będziemy zakładać, jest polecana też przez firmę termex, z której będziemy mieli tutaj później wełnę celulozową. To ta właśnie papierowa izolacja jest polecana, że dobrze współgra właściwościami razem z, z wełną celulozową. I też jest takie przeświadczenie w, u, u wielu wykonawców, że paroizolację powinno się robić właściwie tylko w pomieszczeniach mokrych, czyli w łazience, w kuchni, tudzież w jakiejś tam pralni, no takich miejscach, gdzie tej pary jest dużo, prawda? I, no ale wiecie co, pomimo tego, że produkt, który dzisiaj Wam pokazujemy, to nie jest najtańsza folia budowlana za pięć złotych, która nie puszcza w ogóle wody w jedną ani w drugą stronę, więc jak tam się Wam zawilg-, zawilgotnieje, to w ogóle nie, nie odprowadzi tej wilgoci. To, to nie jest najtańszy produkt na rynku, to jest produkt z wysokiej bardzo półki, jeśli nie najwyższej w ogóle. Natomiast zabudujemy i ja tego już potem nie zmienię, bo musiałbym wszystko rozwalać tutaj. Więc wolę zrobić porządnie, raz a porządnie i zapomnieć.
Moi drodzy, jesteśmy już na górze na poddaszu. Mamy do zabudowy skos i y, strop, sufit. Jest z nami Daniel, który już nieraz tutaj przyjeżdżał z odsieczą do mnie samego. I mamy tutaj głównego naszego aktora Którego nie widzicie w ogóle, ale zaraz zobaczycie. To jest właśnie ta membranka. No dobra, nie będziemy tego dźwigać, bo to ciężkawe. Bierzemy się za robotę, tniemy, zabudowujemy, kleimy to taśmą, która jest bardzo szczelna, dopychamy. O, tutaj jest taka Unitape. Jest to naprawdę bardzo y, taka no w sumie łatwa robota z tym. No nie, nie jest to jakiś wielki, wielki problem to położyć i na zszywki i posklejać taśmą. Mamy takie specjalne do dociskania kartoniki, jakby takie, takie no nie wiem jak to nazwać. Zaraz wam pokażemy.
No tak wygląda membranka. Tu mamy fajne, w tych takich lepszych jakościowo membranach są, jest miarka. To bardzo jest pomocne przy pracy, bo co dziesięć centymetrów sobie tniemy, a nie, że, że gdzieś tam człowiek z miarką lata i każda jest w innym wymiarze. Oczywiście opisy, nie opisy, instrukcja mniej więcej jak to, jak to się robi.
Jedna podstawowa zasada przez nas wprowadzona: nie można się za bardzo starać, dlatego że im więcej człowiek to naciąga, im więcej człowiek się stara, żeby było idealnie, tym y, gorzej zrobi. Jak żeśmy złapali taki pewien luz, że dobra, no jedziemy tak jak ta membrana sama się układa, to wtedy jest rzeczywiście porządnie. Zaraz wam pokażę nawet ten w narożniku, gdzie trzeba to wygiąć. Praktycznie nie ma żadnych zmarszczek ani nic. Kat- <laughs> katalogowo od tej strony przestrzeń, która będzie wypełniona wełną celulozową. Mamy jedną tutaj membranę wysokoparoprzepuszczalną. Tu mamy tę membranę, tę paroizolację e, aktywną i tutaj będzie po prostu wełna celulozowa, którą też wam pokazywałem na innym odcinku. I jeszcze będę pokazywał, jak będziemy wdmuchiwać. Bierzemy się dalej za, za robotę. Pasek jest szeroki, to też można dla ułatwienia, jeśli ktoś by robił sam, bo ja tam kawałeczek też sam robiłem już wczoraj, można kupić sobie takie różne wymiary. Ta ma akurat metr trzydzieści pięć, ale mieliśmy też już taką dziewięćdziesiątkę. Także im węższa, tym łatwiej dla kogoś w pojedynkę robić, a im szersza, tym mniej będzie klejenia, mniej taśmy pójdzie, tak? No to już do wyboru, do koloru różne są. I tutaj te oznaczenia, jak widzicie, można sobie wyczytać różne rzeczy tam, jakie tam zszywki, gdzie tam te zakładki się robi, gdzie trzeba taśmą kleić, właśnie ten klej, te silikony czy inne tam różnego rodzaju kleje, zaraz wam je pokażę, to żeby dopychać tę taśmę wałeczkiem, czy taką mamy specjalną szpachelkę. No różne informacje tutaj można znaleźć. Na, na samej membranie pomocne te linie do cięcia, linia taka do zakładki, można sobie większą zrobić przecież, jak to, jak to tam ma ochotę. Wszystko jest elegancko pokazane.
Słuchajcie, tę paroizolację poleciła nam firma termex, z której będziemy mieli wełnę celulozową wdmuchiwaną, więc no ja chciałem się też jeszcze sam zorientować, czy to jest aby na pewno dobry produkt. No i powiem wam, że jestem no, pod wrażeniem po prostu tego. To się nazywa pro clima D B plus, tak się nazywa paroizolacja i wyczytałem, że tam jest naprawdę prosty skład, to jest papier budowlany, właściwie włókno szklane, bardzo wytrzymałe na rozciąganie, to trzeba było ciąć nożem, jak się chciało gdzieś tam szarpnąć, to naprawdę ciężko było to uszkodzić. Patrzyłem na takie badania, wiecie, czy do środka domu nam jakiegoś świństwa nie będzie emitować, w sensie trucia nas przez powietrze, ale tam są bardzo wyśrubowane normy, które przeszła ta, ta paroizolacja, to sobie już tam wyczytacie, gdzieś już nie będę podawał, bo to jest tam, no, jakaś tam klasa A plus czy coś, ale, ale te normy to tam nie będę już, nie będę już podrzucał. I jeszcze też obawiałem się tego, że to jest, wiecie, gdzieś tam włożone w środek ściany, czy sufitu, czy, czy, czy tego skosu i czy to się czasem z, po pewnym czasie nie, nie zepsuje w jakiś sposób, ale były takie testy przyspieszonego starzenia, no i generalnie przeszła to bardzo dobrze ta, ta membrana, ta paroizolacja, także tutaj no, już jestem spokojny o to. Jeżeli chodzi o tę taśmę, to naprawdę bardzo solidna, taka z klejem wodoodpornym, wszystko jest szczelne, też to wszystko ym, przeszła te testy starzenia tej emisji, y, jakichś środków y, trujących. Do tego jest uniwersalna, można nie tylko papier, y, papierową izolację tym y, kleić, ale różne, tam są jakieś takie polipropylenowe, polietylenowe, aluminiowe, jakieś tam inne rzeczy. Jeżeli chodzi też o ten klej, na bazie lateksu jest, nie ma tam tysiąca jakichś szczególnych chemicznych środków. Jak najwięcej się da ekologicznego, no to to się po prostu ceni. No moi drodzy, my mamy robotę tutaj w tym pokoju skończoną. Jak widzicie, wszystkie łączenia są posklejane taśmą. Tutaj wyprowadzone trochę dalej, żeby można było później nawet jeszcze obciąć kawałeczek, jeśli będzie potrzeba. Już no trochę szkoda materiału, ale lepiej jak jest więcej się utnie, niż jak będzie po prostu za mało. My się bierzemy za kolejny pokój. Jeszcze przed położeniem płyt warto sobie przejść i zrobić taką inspekcję, czy aby na pewno wszystko zostało zrobione. Tak wygląda drugi pokój.
Moi drodzy, skończyliśmy już całą paroizolację. Jest tutaj bardzo ciemno, bo przenieśliśmy światła na dół. Także już wam nie będę pokazywał, widzieliście wcześniej, ale my jako, no jako tacy laicy można powiedzieć, zrobiliśmy w trzy dni. Bez też jakiegoś większego takiego spięcia, że, że terminy nas cisną. Położyliśmy w trzy dni. Jakichś większych nie do przeskoczenia problemów nie było. Około dwustu metrów ogólnie tego mamy. Tak no, tu na górze jest troszeczkę więcej, na dole troszkę mniej, ale tak ogółem plus minus dwieście metrów, już dokładnie nie pamiętam nawet ile. Dosyć prosta robota, no te taśmy mega, naprawdę bardzo fajne, elastyczne takie, dobrze przylegają, jeszcze po czasie łapią ten klej mocniej, fajnie się podopychało tymi, tymi takimi szpachelkami. Fajna ta praca z, z rolki, to, że trzeba lepić później, to nie jest taki wielki problem. Bałem się, że, że takich izolacji, że są w jednym kawałku jakieś takie olbrzymie połacie, bo wtedy ciężko jest to nałożyć tak, żeby było prosto, żeby nie było żadnych zagięć, wygięć. To już trzeba mieć troszeczkę więcej doświadczenia, a tutaj naprawdę jest to no prosta robota, no nie ma co tutaj się oszukiwać, że prosta, prosta rzecz.
I tutaj na takim brzydkim tle, no ale to jest budowa, także nie ma co się spodziewać luksusów, pokazuję te kleje. Poprosiłem, zapytałem, czy właśnie są takie kleje, które by gdzieś tam do gliny się kleiły, ale też one są takie, można powiedzieć, bardziej naturalne, nie mają w sobie tylu różnych specyfików chemicznych. I mam różne, do, do różnych miejsc trzeba sobie przeczytać, który by gdzieś tam, jeśli was by to interesowało, wam by najbardziej pasował.
I tutaj można zobaczyć, już zaczęliśmy montować płyty gliniane, ale o tym zrobię osobny film, bo to ważny temat. Mamy kawałek tej, tej membrany wystaje, teraz sobie można ją troszeczkę przyciąć i, i można jeszcze, jest troszeczkę tam miejsca między ścianą a, a płytą glinianą i można będzie ewentualnie podkleić tym klejem, tudzież może zrobię po prostu w tynku ścien- na ścianie troszeczkę takie zagłębienie, wpuszczę delikatnie tę membranę do środka i tutaj zwyczajnie otynkuję na okrągło, czy tam kącik, kancik taki jak, jak kto lubi. Dlatego nie chciałem na początku tego kleić, chociaż można było w sumie, bo no, nie ma, nie ma jak tego oderwać właściwie, tak? Jest, jakby się podkleiło membranę do ściany i, i troszeczkę tak płytą yy, lekko przycisnęło, no to właściwie nie ma co tam jakby urwać tego. Także można by było zrobić to od razu. No ja na razie się wstrzymałem, bo jeszcze jakby trzeba było, to mogę to po prostu zrobić, poprawić. No i to by było na tyle. Jak będziecie chcieli sobie zerknąć na, na taką paroizolację, to dam wam link oczywiście do, do producenta.
I tyle z mojej roli tutaj. Zapraszam Was na kolejne etapy, gdzie będziemy właśnie pokazywali Wam, jak te płyty montujemy, no bo najpierw trochę pomontujemy, a dopiero później dla Was film nagrywam, żeby już wiedzieć dokładnie, jak to zrobić, prawda? Żeby to mieć już obcykane i żebyście mogli zrobić przynajmniej tak samo, jak nie lepiej niż my tutaj. Żegnam się na razie z Wami i zabieramy się dalej za ciężką pracę. Do zobaczenia, pa pa!